Witamy Was w naszym pierwszym pilotażowym odcinku z Minecrafta. Eee, witam Was ja, czyli Maklek. No lekko głos mi siadł, chociaż pewnie nie zauważycie przez mój zaczarowany mikrofon. A waszym kamerzystą jest dzisiaj Gutek.
Siema.
Jak zawsze. No, sorry, że ci się wciąłem. E, tak więc postanowiliśmy nakręcić taki pilotażowy, krótki odcinek, aby pokazać, na czym mniej więcej Minecraft polega, ponieważ no tak jak tam było wcześniej opowiedziane, że no zastosujemy się do waszych głosów, to no to tak staramy się za waszymi głosami podążać. No i takim sposobem macie pierwszy odcinek z Minecrafta. Tutaj obecnie sobie chodzimy po moim niedokończonym domku. E, serwer chwilowo stoi sobie na prywatnym P C. E, no a i no ej, no pro, nie, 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 ta, ja tam mam tę farmę zombiaków.
Moim, jakby ktoś się pytał. Widzę.
A i dobrze ci tak. <laughs> No i generalnie będziemy tutaj sobie łazić, opowiadać wam o, o czym to, z czym to się je i co się robi. Więc może na dzień dobry kilka słów odnośnie tego, czym jest Minecraft. Minecraft jest grą sandboxową, stworzoną bodajże gdzieś tam w dwa tysiące dziewiątym roku e, przez pana Notcha. E, jak tam było jego prawdziwe imię i nazwisko, nie pamiętam, może Gutek pamięta?
Nie.
No tak myślałem. To w każdym razie pan Notch, taki, nie wiem czy kojarzycie pana Rockalone z YouTube'a, to jest taki, Notch to jest taki bardziej wypasiony Rockalone, taki dosłownie bardziej wypasiony. No i ten pan otóż, tak wygląda dokładnie, <laughs> też taki Birdman trochę.
Oczywiście z wyglądu.
No i ten pan właśnie stworzył Minecrafta, za co mu chyba serdecznie podziękuję, ponieważ jest to naprawdę fajna gra, taka, taki idealny zabijacz czasu.
Od razu mówię, nie, Minecraft to nie Tibia.
Tak, chociaż większość z was chyba ze względu na grafikę myśli, że to Tibia, przykro mi, nie ma to nic wspólnego z Tibią, dzięki ci panie. <laughs> eee,
Ja nie wiem, jak można porównywać to z Tibią, skoro Tibia ma grafikę dwa D. O ile się nie mylę, nie wiem, nigdy w to gówno nie grałem.
to nie jest dwa D, to jest półtora D. <laughs>
Mniejsza o to, widok z góry bez nieba, a tu mamy takie piękne trzy D klocuszki, sześciany.
Tak, piksele. Znaczy u Gutka akurat jest jakiś tam tekstur pack, w ogóle szał na wsi.
Ja mam lepszy, znaczy się, to są standardowe tekstury w wyższej rozdzielczości trzydziestu dwóch bit, nie szesnastu, jak to jest w oryginale.
Tak, Gutek sobie chciał poszpanować po prostu, wiecie, pochwalić się.
Nie, zawsze tak gram, bo jednak ta grafika Minecrafta jest dziwna.
No, tak, tak. Idź po, pokaż swój domek, pokaż swój domek, pokaż swój domek.
Tak, i jeszcze mam mod Water Shader, bo normalnie woda wygląda tak jak pod spodem, taka niebieska jest. Ja tu dodaję właśnie odbicia i tą przezroczystość.
Taka jak, jak ten styl aero w Windowsie przy małej przezroczystości.
Tak.
O rany boss. Dobra. E, no więc tak, przez ten odcinek ja będę przynajmniej będę starał się kończyć swój domek. E, Gutek pewnie będzie, nie wiem co będzie robił.
Tu moja hodowla arbuzów.
A, no tak, pochwali się.
Arbuzy.
<laughs>
Jakby ktoś nie wiedział, arbuzy, nasiona arbuzów e, można znaleźć w starych opuszczonych kopalniach. Ale wam tyle.
Pozdro, właśnie mi się dach pali, wiesz?
Nie wiem. Pomóc ci?
No.
No to chyba troszkę źle zrobiłeś ten swój piękny komin.
A, ja wiem czemu.
Płoniesz!
Ratuję swój dobytek.
Spadłem. Widzę, że nie tylko dach.
Podłoga też? O Jezu, tam jeszcze.
Strażak sam.
Czy mógłbyś mnie relognąć? O, fajnie. No to w każdym razie widzicie wpadkę tygodnia w wykonaniu Makleka. Zbudować drewniany domek i podpalić, rozpalić ogień w niedokończonym kominku.
O nie! Tam jest jego exp. Nie, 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 ja tam nie podchodzę.
A, no, dobra, reloguj mnie, ja go pozbieram.
Nie reloguj, tylko teleportuj. Ogólnie w wersji chyba jeden siedem czy jeden osiem został wprowadzony Adventure Update, tak, jeden osiem.
jeden osiem.
Exp, który jak na razie nic nie daje, to są te kulki, które się wysypują ze zmarłego.
Ja.
Ostatnio jak znalazłem te kulki po Tomku, to miałem jakieś dwie trzy minuty takich lagów, że nie można było kamerą obracać.
Zmarłego.
Te kulki latają w koło, nie wiadomo po co, zbierasz je.
No one są tam, mają swoje fochy i różne takie. Nie przejmujcie się tym, ponieważ no, ma to podobno spełnić jakąś ważną funkcję.
Tak w wersji, nie wiem czy od jeden dziewięć, czy później będą za to jakieś punkty umiejętności.
Hmm, ale mi się dach zjarał. Jakim cudem?
Dlaczego ty musisz mówić wtedy co ja?
No, przepraszam, po prostu jestem mocno skonsternowany tym, że mi się kawał dachu zjarał.
Mniejsza o to.
Fuck.
Tam był dom Papachaja. Niestety Papachaj się obraził chyba na to, że zginął i stracił wszystkie itemy, coś takiego. No i wziął, podpalił.
O, to nie pierwszy, nie ostatni raz.
Tyle udało mi się uratować. Zejdźmy na dół. Idźmy do świątyni może. Trochę spadłem, jakbyście nie zauważyli. Ogólnie niech mi tutaj ktoś nie mówi, że Minecraft jest grą niewymagającą. Minecraft jest grą wymagającą dużo więcej od karty graficznej niż większość nowych produkcji.
Między innymi, nie wiem, co tam wyszło nowego.
No, chociaż przydaję, podajmy taki przykład, jakiś tam N F S, czy coś podobnego. No, po, nawet ten N F S y, sprzed ilu tam lat.
Mniejsza o to, N F S to gówno. No i Minecraft obciąża bardzo kartę graficzną, dlatego iż, ponieważ że cały świat generuje się zawsze inaczej na naszych oczach.
Nee.
Wszystko możemy zmieniać, nie ma takich gotowych map jak w N F S-ie, czy czym, kurde, czy nawet w kodzie, że wszystko jest zoptymalizowane, tu musi być tak, tu tak.
Tak, wszystko jest stałe.
Wszystko robimy sami i tak jakby silnik ten e, odpowiedzialny za e, powstawanie mapy ciągle pracuje. To jest nasza świątynia, czyli portal do piekieł.
No, także... No, przy, przepraszam, że ja tam nie towarzyszę wam, no ale jestem zbyt zajęty łataniem dziur.
Że się przeniesiemy na chwilę. A tak wygląda piekło. Zwane również chyba e, netherem, czy jakoś tak, nie wiem, nigdy nie pamiętam.
Nie wiem.
Tak. Tam latają sobie potworki, chyba gasty. A tam są pigmeni chyba. Jakoś tak to się nazywa.
Nie wiem, czemu gazy zawsze mi się kojarzyły z gazami.
No bo one puszczają takie gazy duże.
Już zapalone.
Oj. Tak, to jest świątynia, tutaj ładnie obrośnięta bluszczykiem. Tam jeszcze powstaje projekt kolejka górska, z tym, że skończyły mi się tory.
O właśnie. Nie. Tak, Tomuś znalazł, e, <laughs> e, znalazł starą kopalnię, Gutek nawydobywał się, nawydobywał, nie skończyło mu się.
Cztery staki to jednak za mało, ale znalazłem drugą kopalnię, w której torów mi się nie chciało już zbierać. Dobra, to teraz przejdziemy się do mojego domu. Czyż nie, Tomek? Patrzcie, jak się mapa generuje.
Zaraz do was dołączę. Tak, to niebieskie coś, to są czanki.
Ja nie mam czanków, bo ja stawiam serwer.
Przecież... A no tak, faktycznie.
Tak ogólnie na oficjalnej stronie Minecrafta zarejestrowanych jest ponad piętnaście milionów osób, z czego trzy miliony osiemset chyba siedemdziesiąt pięć tysięcy osób na chwilę obecną, cicho siedź, kupiło oryginalnego Minecrafta.
No, niespełna cztery. Ha, ha, ha.
Tak, gra jest w wersji tak, gra jest w wersji beta.
Co jest zajebistym wynikiem.
Niezależna produkcja, która dostała tam jakieś nagrody, cholera wie, coś tam za niezależną produkcję, mniejsza o to.
Tak, jakieś cuda nie widzę.
E, wersja beta, e, wcześniej, gdy gra była chyba w wersji alfa, jeszcze kosztowała dziesięć euro.
A...
Teraz kosztuje piętnaście euro, a po premierze, która ma nastąpić chyba jedenastego listopada, będzie kosztować dwadzieścia euro. Więc ci, którzy kupili ją za dziesięć euro, zrobili niezły interes, bo wszystkie aktualizacje do pełnej wersji mają za darmo.
Ja jestem bardzo ciekaw, co będzie potem.
Tak.
Czy też tak będzie fajnie i kolorowo.
To jest moja szklarnia.
Hmm. Pokaż mi swoją tajną grzybiarnię.
Ogólnie zaraz.
O!
Ja mam takie jakieś dziwne e, zboczenia, że szklarnię w większości przypadków robię pod wodą. Nie wiem, tak mi się już jakoś podoba.
Lubisz glony.
Nie wiem. Ja ogólnie w tej szklarni pod wodą nie muszę nawadniać, także nic mi tu nie psuje wyglądu, żadna woda przez środek czy coś. Jakieś wodne ścieżki. Zamykamy drzwi, żeby Tomek nam nie wszedł.
Chyba raczej papachaj.
Tak, robi się ciemno. To jest mój dom.
Wiem.
E, ogólnie w domu niewykończony, znaczy w środku, bo jakoś nie miałem czasu. Moje skrzyneczki, mini magazyn. Tak, tu chleb. To jest craft box, tu się robi różne takie przedmioty. Zrobimy chleb. Schowamy chleb.
Tak, tak, zrób nim przynieś. <laughs>
To wyciągniemy chleb. Tu jest góra mojego domu. Moje łóżeczko.
O, skoro idzie noc, zobaczcie jedyne zmartwienie w sumie w waszej, w waszej grze, w waszym świecie minecraftowym, czyli moby, złe moby nocne.
Tam Tomek skacze. Tam schodzi kwadratowy księżyc.
O, ja widzę pająk. Ej, chodź do mnie, jest ten, y, jest taki fajny fake, że jeździ y, szkielet na pająku i to się zdarza raz na ileś tam tysięcy czy milionów razy. I właśnie to widzę przed swoim...
Super. Najpierw grzybiarnia. To pilnuj go, żeby ci nie uciekł.
<laughs> Ha, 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 on nie ucieknie.
To jest moja grzybiarnia. Zamaskowana. Nie bardzo tu grzyby rosną. Może jest za widno.
Hmm.
Ale jak było ciemniej, to jeszcze mniej rosły. Mniejsza o to. Coś tu jest do przerobienia. Może wiecie, co jest, to tam napiszcie w komentarzach. Teraz idziemy do Tomka. My zaszalejmy, przenieśmy się do Tomka, teleportujmy się.
Teleport fajnie wygląda, bo się teleportujesz.
Jesteśmy w Tomku.
Chodź, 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 tu właśnie. Patrz, patrz, patrz. Watch it, watch it.
A to jest szkielet na pająku.
Ale, ty, ale daję. Nie wybacz, że ci nie pomogę. Nie. Także, no, prawdziwa rzadkość, szczerze mówiąc, dawno tego nie widziałem.
To jest szkielet bez pająka. W sumie to jest... Nie wiem, ile już nagrywamy.
A też nie wiem. No w każdym razie
Więc przejdziemy do rzeczy. Jeżeli chcecie, abyśmy nagrywali Minecrafta, łapki w górę pod filmikiem. To zaważy na tym, czy będziemy nagrywać Minecrafta.
szkielety.
Oczywiście cicho siedź, nie przestaniemy z innymi seriami jak L S. Chyba. No, L S-a już niedługo zobaczycie.
Nie, nie.
E, B F.
I może coś jeszcze?
B F obowiązkowo. <laughs> B F i, i nie wiem co tam jeszcze. Może coś jeszcze wymyślimy, albo wy podsuniecie nam jakiś pomysł. Na pewno nie będziemy nagrywać let's play z jakichś gier M M O R P G <laughs> typu Tibia, <laughs> typu World of Warcraft.
Tak, mnie takie gry nie kręcą. Typu Tibia, typu... Tak, to jest Blizzard się, ale teraz stracimy widzów.
Nie no, ja bym nie powiedział, że Blizzard się w każdym, ale nie jestem...
Blizzard się nie zrobi nigdy żadnej fajnej gry. StarCraft jest gównem, WoW jest gównem.
Obra-, ob-, obrażasz Roka w tej chwili. <laughs> I już nie dostaniemy się do play, do tego, do Play Next, Play Nexta, widzisz?
Nie obrażam nikogo. No, nie mam zamiaru.
Tak, tak. No więc co, co wam jeszcze możemy powiedzieć, bo nie wiem. Yy, burza mózgów.
Yy, że...
No.
Teraz Tomek będzie cicho.
No.
Wszystko to, czy będziemy nagrywać Minecrafta, zależy tylko od łapek pod filmikiem. Tu nie masz okna.
Wiem, specjalnie zostawiłem, że mógł sobie, wiesz.
Jeżeli będzie ich tam odpowiednio dużo na plus, będzie Minecraft, lecz nagrywany dopiero po premierze wersji jeden dziewięć. Nie wiem, kiedy to dokładnie nastąpi.
Tak, ponieważ jeden osiem sześć się, a jeden dziewięć ma mieć... Co ma mieć jeden dziewięć wersja?
Okrągły księżyc i okrągłe słońce. Księżyc z fazami i nowy świat, który będzie się nazywał chyba End.
O, a i ten nowy świat. Oprócz piekła będzie jeszcze kolejny świat.
To będą chodziły Endermany. I duże wieże z obsydianu.
Nazywane przeze mnie <laughs> Endermanami.
W sumie ja sam nie wiem, jak one się nazywają.
Okej,
Pokażę wam może Endermany. Powinny być na pustyni, już są, widzę je.
okay, idę, idę.
Widzę także creepery. Ten zielony chodzący kaktus to jest creeper.
One są o tyle...
On wybucha, jak się do niego podejdzie ogólnie.
Z tego co wiem, to on na początku miał być krową, ale im trochę nie wyszedł, więc...
Wyszedł kaktusem.
No. <laughs> Mała transformacja.
To, co na mnie patrzy, to szkielet. To też szkielet.
Tak, a to jeszcze mam...
Więcej szkieletów.
Endermany są tyle do dupy, ponieważ one mają taki, taki fake, że one zabierają ci klocka z budowli i przenoszą go gdzieś nie wiadomo gdzie.
Tam. Tutaj chodzą sobie zombie. A tu jest Enderman.
O, pozdro, dwa creepery przed moim domem. O, bo, <laughs> o Boże, ale się tego tam namnożyło.
Enderman, patrzę się na niego. A!
O, jak patrzycie się na Endermana, to on was bije.
Giń, zabiłem go. Nie wiem, zabiłem go. Creeper, jeden, drugi. Boli.
Przyjdź przed mój dom, wiesz, ile tu jest creeperów.
Nie wiem, mnie trzy teraz gonią.
Ja się boję, ja się boję.
Także pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie. Nie wiem, co tam jeszcze róbcie, ale róbcie wszystko. A, dodawajcie do ulubionych. Chyba.
Tak jest i, i tak, bo to na to liczymy i co jeszcze możemy...
Przydałoby się.
A i jeszcze zaglądajcie na ls world kropka p l i na naszego TeamSpeaka i co jeszcze?
Nie wiem, piszcie es em esy, wysyłajcie pusty es em es o treści, pomagam.
Gutek. <laughs>
Pusty o treści, no tak, na numer Tomka.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nieprawda.
Wyrazicie tym swoje współczucie co do jego stanu.
Jezu.
Tomek jest chory, gardło i głowa jednocześnie, także.
Mm, tak. Jasne, jasne. A jeszcze nie dostanę.
Creeper mnie goni, jeden, drugi, uciekam, uciekam.
No, mhm.
O, tu jest więcej creeperów.
Disconnectuj się, disconnectuj się.
Nie mam zamiaru, rozwalę coś.
No dobra. No,
Także chyba przekazaliśmy wam wszystko.
O Boże. Także, no chyba tak.
I
Ewentualnie coś tam się jeszcze w opisie pojawi, także pozdrawiamy was.
tak, i nasze let's playe by były w coś, znaczy z Minecrafta, no tak, let's playe, jak zwał, tak zwał, w takiej formie jak to dzisiaj. Wszystko na żywca kręcone, będziemy sobie grać, budować i opowiadać coś tam, jakieś głupoty, jak zawsze.
Tak jest. Jak macie jakieś projekty fajnych budynków, to też mile widziane.
Nic, nic nie, nie reżyserowane jak u J J'a chyba? Tak, chyba on robił takie reżyserowane filmiki.
No. Nie wiem, nie, no, a faktycznie. Tak, tak, tak.
To jak zaczął to robić, także wtedy w tym momencie odsubskrybowałem jego kanał.
Taki shit.
To było straszne denne. A teraz kolejne tysiąc widzów minus.
On jest dziwny.
W sumie już nikt tam nie został?
Ta, jasne, jasne. No faktycznie, od kiedy przestaliśmy puszczać L S-a, to nie, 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 nie potraficie zrozumieć, że człowiek ma ochotę zagrać coś, coś innego, nagrać let's playa z czegoś innego. No trochę nam z tego powodu przykro. Ale może zmądrzejecie, my zresztą też. Nauczymy się nagrywać lepsze let's playe i wtedy sytuacja się zmieni na lepsze. Dobra, gdzie ty tam polazłeś? Gdzie ty? O Boże, zalewa wszystko wodą.
Nie wiem.
O Boże, urwiesz mi od świątyni kamień.
No to od wody.
No dobra, ojej, po creeper spływa, Boże drogi.
No to kończymy.
No dobra, trzymajcie się.
Żegnajcie, pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, łapki w dół nie, chyba że chcecie.
I zapraszamy was na Minecrafta. <laughs>
A, pozdrowienia dla Paka.
Tak jest, pozdrawiamy, pa.
Kasa w Biedronce czeka, żegnamy.